Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Balenciangę. Odpowiadam na pana pytanie. Czy płyta T D S P O R T zero jeden dwa jeden powtórzy sukces płyty S P O R T Sport? Czy płyta T D S P O R T zero jeden dwa jeden powtórzy sukces płyty S P O R T? Czy powtórzy sukces? Mhm. No tutaj są jakieś... Tak, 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 tak. <laughs> Tak, definitywnie to jest karta słońca, czyli jak najbardziej, ale tutaj są jakieś zadiablenia, od razu mówię. Natomiast to oczywiście po kolei. Czy powtórzy? Co jest na tak? Karta maga. No karta maga mówi do, generalnie o osobie, która ma narzędzia wszelkie w rękach, atrybuty, ażeby osiągnąć sukces, która wie, co robi, która zna podłoże, jakby na którym działa, tak? Zna ten obszar, wszystkie obszary, na których działa, która się rozwija ciągle, która potrafi, która wie, co robić, która no, same pozytywy, tak, bo karta maga generalnie, no jest w sprawach zwłaszcza zawodowo-finansowych, takich, takich, no, takich rozwojowych, gospodarczych, tak, jest bardzo, bardzo, bardzo pozytywną kartą. Mówi o wszelkim sukcesie, korzyściach na jakby każdym gruncie, o zwycięstwach, tak, czyli sukces jak najbardziej, no jest wpisany w tej płycie, tak. Natomiast, co jest na nie? Karta Trójki Buław. Trójka Buław w pozytywie mówi o rozwoju, o patrzeniu perspektywicznym w przyszłość, o takim właśnie em, działam, ale myślę o przyszłości, tak, cały czas. No i właśnie to, ale to w pozytywie, natomiast w negatywie jakby brak tego. Tutaj może jakby, za, be, jakby potencjał ogromny jest, ogromny, naprawdę, ale może, mm, no właśnie, jakby zabraknąć, e, zabraknąć, zabraknąć e, tej chęci, tak, motywacji troszeczkę do, do działania, do patrzenia takiego perspektywicznego w przyszłość, do, bo tutaj jest konieczność jakby ciągłego rozwoju takiego, em, na gruncie właśnie rozwoju, jeżeli chodzi o rozwój te, tej mechanizm tworzenia, tak, jakby i tutaj jakby Tutaj jakby trochę zabrakło, czy też zabraknie jakiegoś takiego, no nie wiem, chęci rozpromowania, chęci, no coś takiego tutaj, jakby roz... potencjał jest ogromny, ale troszeczkę brak chęci do tych mechanizmów takich e, typowo technicznych, tak? Czy też typowo jakichś takich, no, praktycznych, o tak powiem. Karta Rada, karta Diabła, czyli no, karta Rada, należy pokonać swoje zadiablenia. Ciemne strony, każdy je ma, tak? Ciemną i jasną. Ciemne strony należy pokonać, jakieś namiętności targające nami, tak? Jakieś e, nałogi, czy też uzależnienia, toksyczne relacje, toksyczne sytuacje, jakieś takie, no nawet negatywne, na jakieś toksyczne nawyki, czy też samodestrukcję jakąś, tak? Jakieś tutaj zadiablenia to należa, należałoby pokonać, no bo jeżeli tego się nie pokona, no to zostanie tylko potencjał, tak? A no ogromne energetycznie są szanse na, na, na sukces tej płyty, powtór, po, Tak? Czyli powtórzenie tego pierwszego, pierwszej płyty, e, o której tutaj mowa, tak? Powtórzenie tego sukcesu jest jakby do zrealizowania absolutnie, tylko należy pokonać te zadiablenia. Ale finalnie zadiable-, zadiablenia energetycznie mi to się pokazuje, że powinny zostać jak najbardziej pokonane, bo jest karta słońca, sukcesów, najpiękniejsza karta, jaka mi wychodzi w tarocie. E, uwielbiam tę kartę, to jest karta sukcesów, zwycięstw, radości, bardzo pozytywnie to odpowiada na każde pytanie, karta optymizmu, karta ciepłego otoczenia, bardzo miłego, pozytywnego odbioru, tak? E, czyli no jak najbardziej karta sukcesów jest tutaj, e, energetycznie bardzo, tak? E, przy tej drugiej płycie e, jest ogromny potencjał, ogromne szanse do wykorzystania, no szkoda by było ich nie wykorzystać, także no tylko mówię, tutaj te niechęci, te zadiablenia, ale poko-, pokonanie zadiableń tych różnych, e, negatywów jest bardzo, jest jakby na wyciągnięcie ręki, tylko trzeba tego chcieć. No tutaj jest karta właśnie chęci, e, no bardzo, bardzo, bardzo pięknego biegu zdarzeń i pozytywnych, e, wydarzeń i sytuacji, tylko no mówię, trzeba pokonać te zadiablenia, no tak to wygląda. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. E, Panie Balenciaga, dziękuję za, e, zaufanie, za oglądanie kanału, życzę wszystkiego, co najlepsze, dużo sukcesów, dobrych, e, i trafnych, e, wyborów. Miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.